W atmosferze świątecznego oczekiwania uczniowie Społecznej, Niepublicznej Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej w Słubicach zaprezentowali inscenizację jasełkową oraz koncert świąteczny.
Kochani, no dzisiaj koncert świąteczny z taką e, fajną inscenizacją też jasełkową, ale no w głównej mierze oczywiście muzyka, tak jak zawsze u nas i grają, i śpiewają, tak więc no myślę, że to będzie bardzo duża uczta e, przed tym takim pięknym okresem świątecznym. Tak więc no, celebrujmy ten czas, tak, bo myślę, że to jest piękny czas, żeby razem śpiewać, kolędować i dzisiaj to zrobimy też wspólnie e, i z naszymi rodzicami, i z nauczycielami, uczniami też będziemy wspólnie śpiewać. No i oprócz tego uczniowie będą grać, tak więc no to jest podsumowanie też, myślę, tego, tego już roku, e, pierwszego semestru za chwilę, tak? Zawsze u nas gra muzyka, ale myślę, że, że jakieś takie aspekty teatralne też warto pokazać, dlatego że jesteśmy szkołą artystyczną, gdzieś tam te dzieciaczki też mają fajne, fajne uzdolnienia artystyczne i też teatralne. Tak więc spinamy to, tak, tak. To będzie troszeczkę w takiej formie jasełkowej, ale nie aż tak rozbudowane jak w zeszłym roku. W tym roku troszeczkę poszliśmy w dużej mierze jednak w tą stronę muzyczną.
Dla uczniów udział w takich wydarzeniach to nie tylko szansa na zaprezentowanie swoich umiejętności, lecz także nauka pracy zespołowej, odpowiedzialności i występowania przed publicznością.